Siemanko, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj szukamy naszych braków z Topps Match Attax dwa tysiące dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery.
Arek. Wszystko się zgadza. Oliverek napisał tu na kartce ile? trzydzieści, tak? Bo jeden tam się pomyliłeś, to trzydzieści kart nam brakuje do, no, żeby mieć wszystkie chociaż tak, do black, bo chromy nie liczymy, chromy ciężko trafić.
Tak. To komplet.
No i zobaczymy, czy coś nam się uda trafić. Mamy po pięć, ja mam pięć, Oli ma pięć, tak?
Ja mam pięć.
I będzie szukanie.
Tak.
Czy nam się coś uda? Oli zaczyna. Ja będę kontrolował tutaj.
O, jest chrom.
Ho, ho, ho!
Po tylu latach znowu.
Jak po tylu latach?
Sashet... A, to box, no tak.
No.
trzysta osiemdziesiąt.
Mm, nie.
dwieście trzydzieści siedem.
Nie, dwieście trzydzieści osiem.
trzy trzy osiem.
trzy, trzy, osiem, nie.
dwa osiem trzy, nie? dwa osiem jeden.
Nie.
osiemnaście, piętnaście.
Nie.
czterdzieści trzy.
Nie.
Złota logo Barcelony sto osiemnaście.
Też nie.
Może kodzik. To jest sto czterdzieści osiem.
Tak, trzeba.
Jest Modric.
Jest. Modric traf. Od razu go tu skreślimy, nie?
Tak.
sto czterdzieści osiem. O.
To jest Mario Götze.
Jaki numer?
czterysta jedenaście.
Nie, tego nam nie trzeba.
I wow, Gabriel Martinelli.
I wow. Martinelli się tak zategowałeś. <laughs> Dobra, patrz u mnie teraz. Co mi tu się trafi w tej saszetce.
Już pierwszy brak.
No i fajnie, widzisz, już coś, jedną kartę mniej. Z Borussii kto to? A, ten Haller, tego, nie, tego mamy na pewno, pamiętam. Dalej, wow, Larsson, Cult Hero.
Mamy ten już.
Oli mówi, że mamy.
Mamy cały.
Teraz mamy finisher West Ham. sto trzynaście jest.
Jest.
Logo Milanu trzy cztery trzy.
Mm, jest.
Benfica dwa siedem dziewięć.
Jest.
dwa trzy zero to jest Lipsk.
Jest. Pogba już mamy tyle razy.
No to już wie. trzy. Ile to jest? Nie widzę. trzysta osiem Silva.
Mamy.
Teraz mamy trzy siedem dziewięć.
Mamy.
trzy dwa sześć.
Mamy.
O, dziewięć siedem
Mm, mamy.
i sto dwa West Ham.
Mamy.
No to dobra, to czyli u mnie nic nie wpadło.
Może coś u mnie znowu wpadnie.
No.
A, dziś teraz nie.
Ile byś tych chromów chciał, no halo? Już trafiłeś.
Nie wiem.
dwieście pięćdziesiąt osiem Frankfurt.
A i pięćdziesiąt siedem potrzeba.
dwieście siedemdziesiąt.
Nie.
dwieście siedemdziesiąt siedem.
Mm-mm.
trzysta trzydzieści osiem.
Nie.
dwieście siedemdziesiąt cztery.
Nie.
trzysta trzydzieści siedem.
Nie.
trzysta sześćdziesiąt dziewięć.
Nie.
Znowu, a nie, osiemdziesiąt cztery.
Mm-mm.
sto dziewięć.
Nie.
trzysta dwadzieścia, nie.
Mm-mm. I co tam ze złotych?
czterdzieści pięć, a pięćdziesiąt.
Nie.
O, Jakub Kiwior.
O, ale go mamy.
I
I kto?
czterysta sześćdziesiąt siedem.
czterysta sześćdziesiąt.
Aj, nie.
Nie, nie trzeba go. No to niestety, szukamy dalej. No i kto tu będzie? trzydzieści siedem, dziewiętnaście, a i to piętnaście, pięć, trzysta osiem znowu, znowu Betis, trzysta jedenaście, Juventus trzysta sześćdziesiąt dziewięć,
Znowu. Nie.
dwa trzy jeden, teraz Betis trzy siedem trzy, Kapitan dwa trzy sześć,
Nie. Nie. Nie.
Battle to jest dwieście szesnaście, Next Gen o trzy dziewięć sześć,
Nie. Trzy dziewięć trzy.
aj, i Klub sto cztery trzy dwa, nie, cztery osiem trzy, przepraszam,
cztery osiem trzy, cztery osiem cztery.
cztery osiem jeden, no, no niestety. <laughs> Nie chcę coś paść.
Ja tylko trafiłem i na razie cisza.
No, na razie cisza, tak.
dziewięćdziesiąt osiem.
Mm-mm.
dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
Nie, dwieście dziewięć, nie.
trzy. Nie.
Mm.
trzysta dziesięć.
Nie.
cztery.
Nie. <laughs>
trzysta dziewięć.
Nie.
dwieście czterdzieści. Nie.
Ej, nie, czterdzieści osiem.
dwieście dwadzieścia osiem.
Nie.
sto.
Nie.
A jedenaście.
Nie. I co tam jest?
Tego mamy, tela i czterysta sześćdziesiąt dziewięć?
A mamy tela, tak. I?
Nie.
czterysta, nie, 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 niestety. Dobra. Niech coś wpadnie, niech coś wpadnie, nie Oli?
Energii.
Tak, na przykład.
Dobrze by było. Aj, zaczynam od złoty. Man of the match cztery trzy dwa. Nie trzeba.
Nie.
Teraz sto sześćdziesiąt trzy Battle z Atletico.
Nie.
To jest a na pewno nie. Crystal ten. Arnold już był przed chwilą. Salzburg trzy siedem sześć.
Nie.
Salzburg trzy siedem sześć nie śpi. trzy siedem siedem.
Nie.
trzy osiem siedem.
Nie.
osiem nie. trzy dwa cztery.
Mm.
Vlahović już był. trzysta jedenaście też było. sto szesnaście i pięćdziesiąt sześć.
Nie. Nie. sześćdziesiąt pięć.
No to co? Ja, ja mam jeszcze dwie, ty masz też dwie.
No.
No.
trzysta czterdzieści jeden. Nie.
Nie.
trzysta czterdzieści cztery też nie. siedemdziesiąt, a siedemdziesiąt siedem.
<laughs> siedemdziesiąt siedem potrzeba.
dwadzieścia pięć. To jest siedemdziesiąt sześć.
A siedemdziesiąt sześć, powiedział siedemdziesiąt siedem, myślałem.
trzydzieści osiem.
Nie.
Mm, trzysta trzydzieści sześć.
Nie.
trzysta czterdzieści osiem.
Nie.
dwieście pięćdziesiąt sześć.
Aj, pięćdziesiąt siedem.
I dwieście sześćdziesiąt osiem.
Nie.
trzysta sześćdziesiąt pięć.
Nie.
dwieście dziewięć.
Nie.
czterysta czterdzieści dwa. No nie.
czterysta. Nie. No dobra, to była twoja przedostatnia. O, gdzie lecisz? Ja mam przedostatnią właśnie teraz. sto dwanaście.
Nie.
osiemdziesiąt sześć.
Nie.
trzy dwa dziewięć.
Nie.
trzy dwa trzy.
Nie.
Salzburg trzy dwa, e, trzy siedemnaście, trzysta siedemnaście, Aston Villa na pewno nie, to sześć jest. Sporting dwa dziewięć dwa,
Nie.
yy, dwa trzy siedem Leverkusen.
Dwa, nie.
Teraz złote trzy siedem zero Celtic.
Mm.
Playmaker dwadzieścia dwa De Bruyne.
Aj, nie.
czterysta trzydzieści to jest Brenner, Bremer.
Nie.
I Dembele też mamy raczej, ale sprawdź cztery pięć osiem.
No mamy.
No to niestety. No uwaga, uwaga. Ostatnia saszetka Olivera.
No.
Na razie no tylko jedna karta z trzydziestu <laughs> braków.
No. Tak.
No.
Kodzik? O, będzie black.
Blackjack.
sto dziesięć, trzysta trzy, trzysta osiemnaście, trzysta dwadzieścia dwa, nie, trzysta dwadzieścia osiem też nie, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt sześć, aż trzysta trzydzieści trzy,
Nie. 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 Też nie. Też nie. Nie. Aj, sześćdziesiąt pięć. Nie.
dwadzieścia sześć,
New.
jest siedemdziesiąt siedem,
Wow, siedemdziesiąt siedem, no proszę, Playmaker, zgadza się.
następny, czterysta czterdzieści trzy, mamy i jest Gabriel Jesus, to jest czterysta dziewięćdziesiąt dwa.
No to Oli ma drugiego trafa dzisiaj. czterysta cztery, nie. I czterysta dziewięćdziesiąt dwa, czyli Oli ma trzy trafy, no bardzo ładnie, Oliver, gratulacje.
No, Elite też nowa jak.
No tak, no to, ale z naszej listy już trzy trafiłeś, także ja mam ostatnią saszetkę. Fajnie, fajnie. Ile ich było? dziesięć, nie?
No.
No, no to uwaga. Czy mi się coś jeszcze uda? Aha. Dobra. Laudrup cztery cztery jeden.
Mamy wszystkie.
Aha, wszystkie mamy. Teraz siedemdziesiąt cztery.
Nie.
Battle to jest Newcastle. Crystal szesnaście
A, piętnaście.
i osiemnaście. Takie małe te cyferki. Teraz dwa cztery osiem Feyenoord.
Jest!
Jest! Traf. No to trzymaj. Chociaż jedna mi się udało. Teraz Kolo Muani dwa sześć jeden.
Nie.
Dalej trzy osiem pięć.
Mm.
trzy trzy dwa Lazio.
Nie.
dwa osiem, nie, dwa sześć sześć.
Nie.
dwa osiem sześć, dobrze mówię. Teraz dwa osiem osiem, dwa siedem sześć, Benfica i jeszcze dwie karty.
Tego też nie. Nie.
sześćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć.
Nie. Nie.
No to co? To były poszukiwania nasze. Nasze dziesięć saszetek otworzonych.
Tak.
Tyle, o, ja mam kart z boku. <laughs> Oli też ma już.
Tyle ja.
Tak, także udało się nam trafić cztery trafy z trzydziestu.
Tak. Modric, Playmaker,
Tak. Taki pan z Feyenoordu. Kapitan.
Playmaker Almiron z Newcastle
I Gabriel Jesus, Arsenal Black, fajna karta.
i nowa Elite.
Tak jest. Także mamy nadzieję, że Wam się film podobał. Nasze poszukiwania na tropie braków.
Tak.
Zostało nam dwadzieścia sześć do zdobycia.
No.
Może się uda. Także dziękujemy za dzisiaj, pozdrawiamy i graba.
Pa!